Może przeczytał pana Tadeusza wierszyk.
Ciężko chyba.
Dobrze, niech się tam siedzą, nie będziemy się.
No, nie ma co ich szukać.
Mamy, nie?
Mogą grać całą połowę.
Tak.
Bramkarz! Wyjdź do piłki!
Co to jest?
O, Robert!
Łap takie piłki, Robert.
Robert, spokojniej!
Dawaj w bramę.
Dobra, kurwa.
Kaszalot poleciał.
Ach.
Idziesz!
Jezus Maria i Leon!
Jezu! Leon!
Jaki spalony? Przecież czerwony zagrywał. Od pleców mu się zarobiło.
Przecież pleców. Oczywiście, a bramkarz wybił. Chyba że faul.
V, V.
Faul.
V.
No ale
Przecież od swojego, przecież on od swojego się odbił.
co by nie było, powinien być bramka. Powinien być bramka.
No właśnie.
Mi kiedyś siadło od nich, to powiem ci, że masakra była.
Tak jest.
Dobrze.
Zmień stronę jeszcze.
Brawo!
Pięknie, brawo!
Kończ, kończ, kończ lewą nogą.
Ajej, brawo ananas!
Czy dobrze, czy niedobrze, twoja wina.
Dłuższa!
Kończ to, Leon.
Ajej, brawo!
Dawaj.
Dwa.
Ajej, ja!
Brama.
Aj, kurde. No.
Jest. Tak mogą strzelać.
Ajeju.
Co to jest?
Brama.
Graj!
Nie ma.
Ja pierdzielę. No. Panowie!
Budzimy się!
Nie daj. O.
O jest. Ale schodzą jak masło w tym Tigrowie.
Nie ma do kogo.
Nikt ich nie, nie, nie przesuwa.
Nie ma do kogo.
Idziesz, Kacper!
Idziesz, idziesz, idziesz!
Idziesz, idziesz, Kacper!
Strzelaj, Leon!
O ja pierdzielę, brawo! Kurde no.
Wiktor, niżej, niżej, niżej! W środku pola jest ten, przewaga.
Brawo! Brawo! Ajej, jej, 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 jej. Brawo! Brawo, Robert!
Ale obrona!
Ale żyjemy tam!
Żyjemy! Gdzie na środek?
Co to jest? Gdzie?
Dobra.
Trafił.
Udało się, tak. Oj. A na nas jest druga!
Skrzydło! Skrzydło!
Tak! Brawo!
Kończ to prawą, prawą kończ!
Uderz! Uderz!
Jo! Aj.
Wracamy! Na gazie! Dawaj, Antek. Nie daj strzelić!
Nie daj!
Ale wszedł.
Aj. Dobra, dobra. Kurde. Brawo! Aj, brawo, brawo! Kurde.
Do Ekstraklasy.
E, Union, Union.
Bundesliga. Bochum? Union Berlin. Dawaj, Kądziu!
Ajej, brawo, brawo!
Dobrze, brawo!
To już było to!
Wracamy! Przerwij to, przerwij to! Bramkarz! Kasuj!
Brawo, Robo!
Brawo!
Brawo, Robert!
Brawo, Robert!
Uważaj, idzie!
Plecy idą!
Idziesz, idziesz!
Dawaj, Kuba!
Idziesz, Kuba! Tak jest!
Do końca!
Kurde! Ja pierdzielę!
Brawo, bramkarz!
Brawo, Kuba! Kurde, no.
Daj z Kacprem, daj z Kacprem!
Wyjdź na spalonego!
Tak jest, brawo.
Jeszcze raz.
Idziesz, idziesz!
Idziesz, Wiktor!
Aj, brawo, brawo, Antek. O to chodzi.
Dawid! Nie czekaj na piłę!
Nie czekaj na piłkę!
Dawid.
Będzie kiwał, będzie kiwał! Na krótkim!
Kurwa mać.
Kurwa, cisnęli.
Dobra, gramy, gramy!
Szkoda,
Kurde, no.
Jakiś z dupy ten znowu z dupy bramka.
Spokojnie, spokojnie, nie...
Stres, stres.
Stres.
Panowie!
Oj, oj.
Ja pierdolę.
No. Dobra, dobra. Jest! Ole! Brawo!
Brawo!
Gramy!
Brawo, Kuba!
Brawo, brawo!
I co?
Brawo, panowie!
No już. Uważaj na cztery siedem!
cztery siedem! Jezu!
Dobrze, dobrze!
Nie tak, nie tak!
No i kurde.
Leon nie na raz!
Tak jest! Kurde, przecinak tam cały czas. No. Och.
Przerwij to!
Jest!
Ale, brawo!
Ale jeszcze wszyscy mu krzyczę.
No dobra, to się wytnie. Jak chcesz.
No ale dobrze, dobrze. Dobrze, że remis, no.